Trochę to wszystko w dzisiejszym dniu wydawało się jak scenariusz z horroru dla nas. Od początku, po 7 minutach przegrywać u siebie 0-2 z Lechem. Tak ważny mecz. W momencie, kiedy tak bardzo nam zależało, żebyśmy to my dobrze rozpoczęli, żebyśmy to my przenieśli grę na połowę przeciwnika i tam grali pressingiem. No, nie zakładam, to trudno coś takiego przewidzieć na pewno. Dodatkowa sprawa, że dostajemy bramki po rzucie z autu, ta pierwsza, druga po rykoszecie. Zabrakło nam dzisiaj też trochę takiego zwyczajnego farta, który do tej pory z reguły tu w Krakowie mieliśmy. Dzisiaj nam tego zabrakło, a najgorsze było to, że nie potrafiliśmy po stracie tych dwóch bramek otrząsnąć się z tego, po prostu zwyczajnie walczyć dalej, walczyć o to, żeby zdobyć kontaktową bramkę. Zbyt dużo nerwowości było w naszej grze. Dzisiaj absolutnie nie potrafiliśmy złapać naszego rytmu gry, nie potrafiliśmy grać tak, jak zazwyczaj u siebie gramy. Inna sprawa, że Lech złapał wiatr w żagle po tych 7 minutach. Bardzo dobrze ta drużyna była ustawiana na grę z kontry. Dobrze to robili. Cóż, w przerwie po tych dwóch zmianach staraliśmy się jeszcze odwrócić losy meczu. Bramka Rafała dała nam cień nadziei, ale kolejny błąd obrony, która dzisiaj zagrała bardzo słaby mecz, spowodował to, że czwarta bramka strzelona przez Lecha już odebrała nam praktycznie resztki nadziei. Cóż, w sporcie porażki się zdarzają, jest to nieodzowne. Nas to dotknęło, tak jak jestem trenerem tej drużyny po raz pierwszy. Tak bolesna porażka, można powiedzieć, przegraliśmy, ale ja wychodzę z takiego założenia, że ta porażka musi nas czegoś nauczyć, z tej porażki musimy wyciągnąć wnioski i to musi być dla nas lekcja, którą naprawdę zapamiętamy na długo i podobny mecz już nam się przynajmniej w tym sezonie nie przytrafi. Dziękuję. Tak, dzisiaj zaryzykowałem. Dzisiaj kilku zawodników grało po dłuższej przerwie, ale to był jedyny mecz przed meczem w Londynie. Chciałem mieć odpowiedź na pytanie, w którym punkcie tych wielu zawodników jest. Dlatego oni zagrali od początku. Myślę, że to była wysoka cena, jaką zapłaciliśmy, ale przynajmniej to jest pozytywne, że mam obraz tego, jak ci zawodnicy w tej chwili wyglądają w perspektywie tego najbliższego meczu.
Nam dzisiaj zabrakło przede wszystkim, myślę, że tej determinacji, tej agresywności w drugiej linii. Ta druga linia nie podchodziła tak, jak zazwyczaj to robiliśmy. Byliśmy ciągle o pół tempa spóźnieni. Dodatkowo nie pomagali też środkowym pomocnikom nasi boczni pomocnicy, którzy mieli takie zadanie, szczególnie Wojtek Łobodziński. Oni mieli po stracie piłki wchodzić do środka, neutralizować poczynania tej drugiej linii Lecha, ale to nam się nie udało. Ja myślę, że najgorszym momentem dla nas to był moment, kiedy traciliśmy piłkę w akcji ofensywnej na połowie przeciwnika. My byliśmy za daleko w tym momencie od pomocników, od drugiej linii Lecha i to im ułatwiało bardzo sprawę w sensie rozegrania piłki, dogrania do wysuniętego napastnika. To była dla nich woda na młyn. Ja przecierałem oczy ze zdumienia, że byliśmy aż tak źle ustawieni, aż tak to wszystko szwankowało. Nasza organizacja gry właśnie po stracie piłki to było dzisiaj naprawdę w naszym wykonaniu coś okropnego. Natomiast, no cóż, ja chcę wyciągnąć wnioski z tego meczu. Nie zamierzam tutaj robić strasznej tragedii. Boli taka porażka bardzo u siebie. Dawno nie przegraliśmy meczu ligowego. Chyba to pierwsza porażka za mojej kadencji tu u siebie.